Hej, hej, z tej strony NoMiCat i witam was w kolejnym odcinku z House Flippera. Nasze środki na koncie to już tylko 15 tysięcy, oczywiście wykańczamy nasz domek, zostały nam 3 pomieszczenia, więc prawdopodobnie ten odcinek skończymy zdecydowanie szybciej, ale przekonajmy się, czy rzeczywiście tak będzie. Ściany, z tego co widzę, mają być białe, więc korzystając z naszych farb, które nam tutaj zostały, pomalujmy to małe pomieszczenie. Nawet nie będę się z wami rozłączać, już prawdopodobnie wszystko będziemy robić bez rozłączenia, bo tych rzeczy nie jest dużo, a wiecie, głównie się rozłączałam po to, żeby no trochę nie marnować tego czasu, ale teraz już czasem nie musimy się liczyć, bo 3 pomieszczenia myślę, że w 25 do 30 minut zdążymy zrobić. Mam taką nadzieję oczywiście. Co z tego wyjdzie? Nie wiem. Gdybyście słyszeli jakieś hałasy, to niestety mam włączoną pralkę, bo rzeczy muszą się uprać. A no bo wróciłam aktualnie z wyjazdu, z czego bardzo się cieszę, bo trochę odpoczęłam, trochę pozwiedzałam, dużo kroków narobiliśmy, ale w bardzo małej, miłej atmosferze, bo w Krakowie kiedy padał śnieg, więc ja również zadowolona z tego powodu, bo ja uwielbiam, jak pada śnieg. No i dobra, to jest chyba takie pomieszczenie przejściowe, więc tutaj robimy nasze pomieszczenie przejściowe. Ta farba jest już skończona. A, to jest chyba jakaś taka garderoba? Coś w tym stylu. A, no i jeszcze Kapi może hałasować, bo sprząta. Ja mogę sobie chwilę odpocząć, a on właśnie teraz sprząta. Więc tak właśnie wrobiłam go w to. Nie żeby coś. <laughs> No i dobra, musimy takich regałów 3 wystawić. Nie mam pojęcia, gdzie one będą, więc na razie postawmy je oczywiście tak. Czyli, a, wszędzie i nigdzie oczywiście postawiłam, ale się usunęła jedna. Chciałam ją przestawić bardziej tutaj, a nie sprzedawać. W tym przypadku. Dobra, niech tak stoją, bo będą mniej zawadzać. Robimy tak samo, cedrowy, ciemny i... O, a tutaj, aha, bo to szkło, to jasne. I jeszcze coś? Nie, to tyle. Dobra. Niech tak w takim razie będzie. Z tego... O, niedługo skończy się budżet. Dobra, ale już niewiele mi zostało. Mamy jeszcze 13 tysięcy, no bez przesady, to nie jest niedługo. Dobra. I jeszcze jedna rzecz, czyli chyba... A, też jakiś taki narożno dziwny Dziwny blok. Tym razem może zrobię go sobie tutaj, choć jakbym zrobiła tutaj, to by była prawdopodobnie cała ściana w miarę. Ale z drugiej strony też to będzie tak samotnie stało tutaj. No nie wiem. No nie wiem, mieszane uczucie co do tego. Może jednak jedno zrobię tutaj. Jeszcze do przodu? A, bo tutaj jest okno, to dlatego. No dobra, to jednak wracasz na swoje miejsce. Mamy jeszcze tutaj do zrobienia dwa stołki. Nie ma cedru? Cedru, tak to odmienić? Chyba tak. Nie ma cedrowego koloru, więc będę musiała skorzystać z innego. Ale ten jest bardzo podobny ogólnie do tamtego. Dobra. Mamy to pomieszczenie gotowe, więc wychodzimy, wychodzimy. Tutaj mnie ciągle blokuje, a nie mam pojęcia co. Tutaj mamy łazienkę. Idziemy do łazienki z naszą farbą. Tutaj jest oczywiście odkręcenie wszelkiego rodzaju rzeczy. Mamy płytki. Zobaczmy, co tutaj w ogóle musimy ułożyć. Płytki podłogowe takie. To robimy od razu. Ściany mają być w tych płytkach. Ja bym wybrała więcej białych w takim razie, bo na pewno mniej dam ciemnych. Ciemne bym położyła tylko i wyłącznie... No właśnie, najgorsze jest to, że... Żebym położyła je na tą ścianę i na tą. Jeszcze tutaj. A niestety nie wystarczy mi tych płytek. Dobra. Białą bym za to położyła tutaj. Dziwnie się kładą te płytki czasem. A w ogóle w poprzednim odcinku dostaliśmy punkt umiejętności, z którego w sumie nie skorzystałam, więc zaraz sobie z niego skorzystamy. Dobra, tu będzie ciemne i tu będzie ciemne. To w sumie tyle. To bym odłożyła, a nie mam nic, więc te bym sprzedała. Bo ich nie potrzebuję. Potrzebuję ciemne jeszcze. Jeszcze trochę ciemnych, bo zrobimy sobie takie 2 na 2. Czyli ta ściana będzie w takim kolorze, ta i ta, a ta i ta w takim. I tam widzę, że jeszcze małe niedociągnięcie, bo nie ma kafelek nad oknem. No cóż, trzeba będzie kupić jeszcze. Przy okazji oczywiście biała farba i malujemy boki.
No, tu i tutaj. Dobra. I teraz jeszcze ostatnie dosłownie białe kafelki na wymazanie tego. Proszę bardzo, E na podłogę i to możemy sprzedać. Dzięki czemu teraz możemy zamontować rzeczy. Mamy umywalkę. Będzie blat. Może być taki, w sumie pasuje. Nogi czarne mogą być, choć ciemne też są spoko. Będzie nam pasować do wszystkiego, co mieliśmy i metale też ciemno-szare. Tutaj montujemy w takim razie. Proszę bardzo. Zaraz oczywiście sprawdzimy, co za umiejętność mamy tam dostać w sumie. Dobra, to zrobione. I jeszcze prysznic, z tego co widziałam. Ciemny i ciemny. I gdzie on miał być? Tutaj chyba gdzieś ma być. Nie no, tutaj chyba go nie postawię. Ale wiecie co, farba mi przeszkadza. Dlatego ją wezmę na boczek. Ciemny, ciemny. Teraz. Coś nie gra. Nie, tak się nie da, ale tutaj też się nie da. Ja mam... A, nieodkręcone. No dobra, to wszystko wyjaśnia. Jakoś się zapomniałam i nie odkręciłam tego, więc jeszcze raz ciemny, ciemny. I teraz już powinno być naprawdę dobrze, wszystko zamontowane. Dobra. Tutaj. A, tylko... <laughs> Niedosunięte do ściany. Więc jeszcze raz. Zobaczmy od tej perspektywy może. Dobra, teraz będzie ok, już na 100%. Więc wszystko stawiamy. No i dobra, nareszcie ma to prawo bytu, bo nie wisi w powietrzu. No i oczywiście jeszcze mamy tutaj kupić dodatki, czyli jasno-szary, szary może być i w tym przypadku ciemny, bo może nawet czarny, bo w takim klimacie też robimy tą łazienkę. Lustro ciemno-szare. Proszę bardzo. Nie wiem, czy jest równo. Czy w tą? Dobra, nie wiem. Niech tak będzie. Nie zwracajmy uwagi, nie patrzmy się już na nie po prostu. Wieszak ciemny może być, ale do rąk bym wybrała coś szarego, więc tak też zadecyduję. Może tutaj? Tutaj. Będzie wygodniej.
I jeszcze na rolkę papieru toaletowego, więc to będzie gdzieś tutaj, żeby nie trzeba było się tak, wiecie, za daleko skręcać. Ja lubię taką dbałość o szczegóły, choć tak szczerze powiem wam, że no, nie zawsze mi się chce. Ale staram się, żeby było jak najlepiej. Dobra, mamy to w kuchni. Musimy zacząć tu i tutaj. Tu wstawiamy. Pomieszczenie pomalowane i ma być jedna ściana na taki kolor. W sumie na taką brzozę. Więc no, ja bym to dokończyła. I może z tej strony dała tak. Dobra. A, to już tyle w sumie z tej brzozy. Ale potrzebuję jeszcze. Bo ja nie mogę zostawić tak, że to nie będzie tak, wiecie, do końca. Nie podoba mi się taka kuchnia pół na pół. To nie jest mój klimat. A niestety takie, wiecie, takie uzupełnianie tej połówki to zabiera mi cały jeden kafelek. Niestety, więc trzeba się z tym liczyć. No i robić tutaj zdecydowanie pomału. No a to nie jest moja silna strona, robienie czegoś pomału. Więc no, cóż. Tak to czasem bywa. Dobra, ale to już tylko ta góra. To te kafelki mi starczą. Super. No i reszta będzie na biały. Myślę, że jak resztę damy na biały, to będzie równo ze ścianami. Tyle, ile powinno być. Trzeba będzie jeszcze to poustawiać i tak jak powiedziałam, zlecenie już będzie prawie skończone. Czego akurat się cieszę, bo naprawdę dużo odcinków zajęło nam to zlecenie. W międzyczasie, kiedy maluję tą końcówkę, przypominam Wam jeszcze raz o łapeczkach w górę i komentarzach pod tym odcinkiem, a jeśli jesteście nowymi osobkami, oczywiście o zasubskrybowaniu mojego kanału. No i dobra, tutaj, o nie, nie malnęliśmy tyle ścian, co powinniśmy. To, o kurde, to trzeba to zmienić. Chyba tak. Chyba tak, wiecie co, chyba to powinna być tylko jedna ściana. Ja wiem, ja wiem.
Ale zobaczmy, czy tak będzie git. Trochę pieniędzy zmarnowałam. A, to czyli tak nie pasuje. No dobra, to górę pomaluję. A wtedy kafelki wyłożę jeszcze tutaj na dole. A nie mam żadnych. <gasps> Najgorzej wydawanie bezpotrzebnych pieniędzy, znaczy w sumie to potrzebnych pieniędzy w tym przypadku. Na niepotrzebnie wydawane. O, tak to bym nazwała. Dobra, a tutaj jak tam? Jest okej. Jest okej? Jest okej. Działa? Działa. Dobra. O nie! Nie, jeszcze jednego białego! Ale przecież to nie będzie równo. To jest rzeczywiście co do kratki? No to musi być tak. A, bo ja tutaj wyłożyłam. Dobra, to nie musi być co do kratki, ale zrobimy w takim razie tak. Okej. No dobra, już zmieniać nie będę, nie ma co. Lodówka jasna. Tutaj wszystko jest z bieli. Więc ja bym wybrała białe. Wszystko. Uchwyty ciemno-szare. Lodówka może stać tu. Potrzebujemy jeszcze jakieś blaty na pewno. Więc chyba tak. Ciemno-szary? Chyba tutaj jest akurat czarny. A który to jest? Którą to jest stroną? Tak? Nie wiem. Tutaj jeszcze mamy jeden. Biały, biały. Ciemnoszary? Chyba tak. To by się tutaj zmieściło? Chyba nie. Nie wiem, dobra, wystawmy to na razie. Kurde, to są chyba czarne uchwyty. A to mi się tak nie podoba, że to się różni. Dobra, ostatni raz próba. Ja tak nie lubię takich rzeczy. Dobra, wybieramy ciemny w takim razie. I teraz powinno być ok. Znaczy, nie lubię kuchni urządzać w tej grze, bo po prostu, no wiecie, zwłaszcza jak już macie postawioną kuchnię, no to dostosowywanie się do tego jest bardzo ciężkie. Zwłaszcza, że nie wiem, na jakiej zasadzie tam było to wybierane. No ale dobra, to mamy, no jeszcze kwiatki, czyli mamy to w sumie wszystko i to gdzieś trzeba ustawić. To znaczy, że chyba najlepiej dać tutaj tą szafkę. Tutaj jeśli chodzi o ten, to to wejdzie. Super. Jeśli chodzi o to, to to wejdzie. Dobra. Super wręcz. Lodówkę trochę się odsunie. No i tutaj mamy jeszcze tak.
Tam... Nie, nie patrzmy na to. Ja zauważyłam błąd w mojej logice, ale... Nie, nie ma, nie patrzymy się. Nie ma, już mi się nie chce zmieniać. Trudno. Dobra, rozstawiamy kwiatka tutaj. I rozstawiamy kwiatka nie tego, bo tego. Przepraszam za telefon, ale to nie jest nawet mój <laughs> telefon, więc niestety tak się zdarza. No i rozstawiamy go tutaj. Przez co mamy zlecenie prawdopodobnie zakończone w 100%. Tak, mamy pomieszczenia zakończone w 100%, z czego bardzo, naprawdę bardzo się cieszę. Ta kuchnia w sumie ładnie wyszła, jakby nie było, więc cieszę się z tego. No i cóż, wracamy chyba do naszego biura. Chodźmy tam w takim razie. Tutaj macie portfolio, ja sobie myszką wyjadę, żebyście wszystko wy widzieli. I zaraz zrobimy sobie jeszcze jakieś króciutkie zleconko, małe jedno. I będzie wszystko git. Ale zrobimy to zlecenie z poczty, co nie? Bo tam jest zdecydowanie lepiej. No, są duże różnice w tym domu, zwłaszcza że musiałam zrobić wszystkie pomieszczenia i trwało to 3 odcinki, jakby nie było. A tam w ogóle w oddali tutaj był jacht, który już robiliśmy zresztą. Więc, no, dużo już się narobiliśmy w tej grze, naprawdę dużo. W ogóle, tak jak wam mówiłam, wyszedł ostatnio nowy odcinek. Tej serii raczej nie ogląda za dużo osób, ale jeśli ktoś ogląda, no to prosiłabym was o to właśnie, żebyście napisali, że oglądacie, że wam się podoba, że nadal chcecie tą serię, żeby ona była, bo na razie nie ma tutaj znaczącego zainteresowania. Raczej House Flippera każdy zna. No i dobra, lecimy na jakieś krótkie, krótkie zlecenie z poczty. Łazienka i warsztat, bardzo proszę o pomoc, zapłacę. Dobra, zróbmy to. Jestem osobą starszą i od wielu lat wynajmuję mieszkanie studentom. Niestety w tym roku spotkało mnie prawdziwe nieszczęście. Trafiłam na szemrane towarzystwo, nie płacili na czas, więc poszedłem sprawdzić, co się dzieje. Jak tylko drzwi otworzyłem do mieszkania, to myślałem, że serce mi zaraz stanie. Cały dom uświniony, wszędzie po podłodze puszki, wszędzie błoto, butelki, a oni sobie leżą na podłodze w kuchni, zadowoleni i chleją. Ostrzegałem, że wyrzucę, jak nie zapłacą, to zapłacili, ale później okazało się, że żeby mieć pieniądze, sprzedali kaloryfery na złomie, powynosili meble i wnieśli do środka chyba pół wysypiska. I jeszcze mieli czelność pytać o zwrot kaucji. Sprzątanie tego to już nie na moje zdrowie, ani nie na moje nerwy. Proszę szanownego pana o zajęcie się tym. No dobra, akceptujemy, ale po pierwsze, nie jestem wcale panem. Po drugie, no ktoś to musi zrobić, więc zrobię to ja. No i w tym domu są karaluchy z tego co widzę, ale chyba, no teraz się przekonamy, czy na pewno mam je wyłączone, czy nie. Wydaje mi się jednak, że nie.
Dobra, jesteśmy już, więc zaczynajmy. Pełno śmieci, pełno brudu pewnie, ale brudem później, na razie śmieci, okej? Okej? Nie mogę tego mietka dostać. Dobra, będzie to problematyczne. O, nowa umiejętność, to zaraz rozdamy dwie umiejętności. Dobra. To mamy, czyli śmieci stąd już tyle. Dobra. Tutaj. O, ten dom jest też duży, czyli będzie problematycznie. No dobra. To wiecie co, rozdajmy sobie umiejętności, bo to na pewno nam się przyda. Umiejętności ulepszenia. Mamy sprzątanie szybsze o 75%, Ultra Mop 2018, to to wezmę. I mamy gipsowanie szybsze o 50%. No tutaj akurat mamy tylko jedno do wyboru, więc to jedno po prostu wybiorę. I to by było na tyle. Tutaj jeszcze mamy syfy. Dobra, jeszcze tutaj były syfki jakieś. Tutaj mamy. Tutaj wszędzie. To już słyszę karaluchy, to jednak mamy karaluchy, a nie szkło. No ale dobra. Uporamy się z tym, jakby nie było. Tutaj chyba na górze jeszcze są zabrudzenia. Bo widzę przy ścianach. Ewidentnie nie mamy wszystkiego wyczyszczonego. Tutaj jeszcze. Dobra, wszystko. Tutaj jeden jakiś tu. Dobra. A, tutaj jeszcze nas nie było, to posprzątajmy. Mamy jeszcze trochę czasu, tak jak powiedziałam, więc chociaż wstępnie zajmiemy się tym domem. Tutaj wiele akurat do kupienia nie trzeba, tylko do powyrzucenia w sumie, powyrzucania w sumie większość rzeczy. I tutaj widziałam, okna trzeba umyć ogólnie. No to możemy to zrobić. Mamy dobry sprzęt. Dlaczego by nie? Dobra. Super. I tutaj na razie wstępne czyszczenie domu, a potem będziemy się zajmować resztą rzeczy. Teraz potrzebuję mopa. Mopa, mopa tutaj i tutaj na pewno potrzeba. Dobra, wszystko wyczyszczone. Kaloryfer i pomalować. Dobra. Tutaj wyczyśćmy najpierw. Wyczyśćmy, wyczyśćmy. Zabrudzenie jeszcze gdzieś tutaj, na tej ścianie. Dobra, i wyczyśćmy okno i oczywiście też kaloryfer. Trzeba będzie ogarnąć.
Dobra, okno, oj, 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 przycięło mnie, bo trwał zapis akurat. No ale tutaj już ogarnięte, ogarnijmy z tej strony to ogarnięte, teraz to. Oj, słyszę te karaluchy wstrętne, no ale trudno. Tu wszystko? Wszystko chyba z tych. Trzeba jeszcze posprzątać zabrudzenia. Umyć okno, to na pewno. Dobra, teraz to czyszczenie to, no wiecie, szybko idzie ogólnie. Bo już mamy naprawdę dobrego mopa. Patrzyłam właśnie na czas jeszcze jaki mamy, ale jeszcze chwilę dosłownie mogę tutaj poświęcić na odkurzenie tego mieszkania z wszelakich zabrudzeń. Dosłownie. Dobra, kaloryfer, oczywiście w większości pomieszczeń kaloryfer, ale tym się zajmiemy, jak już będziemy tutaj wstawiać właśnie wszystkie meble i resztę rzeczy, to wtedy będę tym się zajmować. Na razie to tylko powierzchowne czyszczenie. Tutaj jeszcze są jakieś brudy. Dobra, no i okno. Okna, śmieci i właśnie wytarcie plam. To jest mój plan na jeszcze ten odcinek. <laughs> Taką mam nadzieję, że zdążymy to zrobić. Dużo butelek. Dużo butelek to dużo klikania w tym przypadku. Dobra. Najpierw ziemia, potem okna i jeszcze na suficie gdzieś. W tamtym rogu. A, tutaj. Dobra. Wyczyśćmy okno. No i tutaj też trzeba zamontować kaloryfer. Ale najpierw dwa okna. No i tak jak mówiłam, kaloryfery później. No i tam malowanie ścian też było jakieś. Dobra, to mamy. No i tutaj jest cały syf. Największy. Nie mogę się do was za bardzo odzywać w takich momentach, bo bardzo dużo zbiera mi niestety mikrofon. I trochę nie wiem, jak to naprawić. Może ktoś z was ma pomysł? To jest chyba dobry moment, żeby się was zapytać, choć pewnie do tego momentu mało kto wytrwał. Ale no może jeszcze ktoś. Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Są i karaluchy. Jakby kogoś to brzydziło, to możecie powiedzieć, to ja oczywiście zmienię to na szkło, ale mi to na przykład nie przeszkadza, nie jest to tak aż obleśne, choć dźwięk jest no niemiły, jakby nie było. Dobra, najpierw świństwa różne pozbierajmy, pozamiatajmy. Nie będą miały gdzie się chować karaluchy chociaż.
Karaluchy są chyba też jako zabrudzenia. Więc ciężej nam będzie to ogarnąć. Ale nie, na mapie są jako takie małe robaczki. Nie powinno być źle. Tutaj jeszcze mamy jedno pomieszczenie. No i dobra, te karaluchy. Choć już powinnam w miarę kończyć, no ale zróbmy to poprawnie chociaż. Większość trzeba tu pousuwać. Dobra. Ty, no nie mogę. Nie mogę ich wessać do końca. A tutaj? Dobra, usunięty. Tutaj to będzie proste akurat, bo dużo ich schodzi. Dobra, no i jeszcze tutaj. To jest ostatnie miejsce. Dobra. I uwaga. I to będzie koniec. Jeszcze 3. Boże, zniknijcie już z tej ściany. Ile można na ciebie machać? No ten jest ewidentnie jakiś niechcący zejść. Wiecie, co się kucało? To może jak zejdę na jego poziom, to się wciągnie? Ej, no ewidentnie nie idzie! Nie wiem, gdzie mam wciągnąć, żeby on zszedł stamtąd. Dobra, przestanę. Może jeszcze raz? Ty, no nie wiem. Dobra, ja na chwilę stopuję i zaraz do was wrócę, jak go usunę, bo przecież to jest jakieś szaleństwo. O, dobra, jak pomachałam do góry, to oczywiście zszedł stamtąd. Dobra, jeszcze tutaj pomieszczenie zostało i to już będzie ostatnie pomieszczenie do usunięcia wszelakich brudów. Oczywiście, o, już mogę ukończyć zlecenia, ale oczywiście nie chcę tego robić. Jeszcze tam będziemy musieli umyć w tamtym pomieszczeniu okna. Ale to już pół biedy. W odróżnieniu do tego, co tutaj się w ogóle działo. Gdzie są? Przy kaloryferze gdzieś są śmietki. Dobra, no i jeszcze okna. To szybko zrobimy, ten odcinek będzie troszeczkę dłuższy, ale później już pójdzie nam jak z płatka, mam taką nadzieję przynajmniej. Bo będziemy mieli dużo mniej do robienia. Dobra, tutaj oczywiście pozacinam się, ale to norma. Dobra, no i to by było na tyle. Więc dzisiaj zrobiliśmy sobie tamten dom, posprzątaliśmy ten i w następnym filmiku będziemy kończyć ten dom. W takim razie ja dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!